W Szkole Podstawowej nr 3 w Słubicach odbył się cykl warsztatów dietetycznych w ramach programu dla szkół realizowanego pod patronatem Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa.
Kroimy sobie jabłuszka, rozmawiamy o zdrowym żywieniu, rozmawiamy o zdrowym życiu. Dzieci mają dzisiaj okazję skorzystać z tego, że jest u nich dietetyk, więc zadają mi różne pytania, wymyślamy sobie różne fajne zabawy. No i w tym momencie dzieci właśnie sobie kroją te jabłka, wcześniej miały też poczęstunek z mleka. Wycinamy różne fajne kształty, żeby trochę to jedzenie owoców urozmaicić, żeby dzieciom się to fajnie kojarzyło. Ja też trochę sprzedaję tipów na to, co w domu można zrobić z tych owoców. Podpowiadam dzieciom, że można wykorzystać foremki, jabłka, gruszki, arbuzy i tak dalej. No i tak w skrócie. To jest program dla szkół. W zasadzie prawie wszystkie szkoły mają to podpisane. Chodzi tutaj o ten program, w którym szkoły dostają mleko, kefirki, jakieś owoce i warzywa dla dzieci. No i ja też tutaj z tego programu do szkoły przyjechałam. Jestem z zawodu i z wykształcenia dietetykiem i właśnie mam ogromną przyjemność prowadzić takie zajęcia dla najmłodszych, dla klas 1-5. Rozmawiamy o żywieniu, rozmawiamy sobie o różnych mitach dietetycznych, bo starsze dzieci już o takich rzeczach też wiedzą. Rozmawiamy o tym, jak po prostu zdrowo żyć, jak długo żyć i jak się dobrze czuć.
Promowanie wśród uczniów zdrowej diety poprzez działania edukacyjne w formie warsztatów jest ciekawą formą popularyzacji jednego z kluczowych elementów zdrowego stylu życia.